Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek pod tytułem Czosnek sprawdzam. Sprawdzam, czy już jest gotowy do wykopania. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Na moim kanale jest wiele odcinków o czosnku, również o tym, kiedy wykopywać, jak poznawać. Ja dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, że zaczynam pomału wykopywać już czosnek. Jest końcówka lipca 2022 roku. Czosnek sadzony wiosną, chociaż odmiany ozimej. Powinien być sadzony jesienią, późną jesienią, początkiem zimy. Wtedy powinien być sadzony. Ja nie zdążyłem, posadziłem wiosną, ale to nie szkodzi. Nawet że jest to odmiana ozima, odmiana harnaś. Ząbki to są moje czosnki, które już są z tamtych lat. I praktycznie będę również wykopywał ten czosnek, suszył i sadził te same ząbki, jeśli będą oczywiście zdrowe, i te największe ząbki będę wybierał do sadzenia i będę sadził w listopadzie, może na początku grudnia. W tym roku jeszcze. Jak widzicie, mój czosnek już jest prawie w całości żółty, prawie w całości zaschły. To oznacza, że ten czosnek już się nadaje do wykopywania. Mam też zostawione takie pędy kwiatostanowe, takie bąki, zobaczcie. Też już mówiłem o tym w filmie. Zostawione gdzieniegdzie po to, że to mi pokazuje, że ten czosnek, oprócz tego, że już jest przyschnięty, żółty, brązowy i również wyprostowany ten pęd z tym bączkiem, to jest oznaka, że ten czosnek powinien być gotowy do wykopania. Ale mimo to, że już jest zaschły, że te pędy stoją, te kwiatostanowe, to ja kontroluję co kilka dni, czy ten czosnek jest gotowy do wykopania, czy czasem nie jest już za późno, bo to wtedy też by wskazywało na to, że muszę go już wykopać. Przy pomocy wideł ja sobie podważam po to, żeby nie uszkodzić tych główek. I zobaczcie, wyciągam ten czosnek i obserwuję, czy on już czasem nie pęka, czy ta główka się nie rozchodzi, te czosnki się nie rozchodzą, te ząbki pojedyncze, bo to oznaczałoby, że już jest za późno. Trzeba pilnować takiego terminu, kontrolując, żeby ten czosnek, tutaj ta łuska zmieniała kolor na fioletowy, była jak największa docelowa czosnku, ale żeby też nie rozchodziła się, bo to już byłoby za późno. Zobaczcie, te główki nie są złe, dość duże. Jest dzisiaj wprawdzie mokro, bo padał cały dzień praktycznie. Jestem po południu, końcówka lipca, ale te czosnki wyglądają bardzo ładnie. No i też nagrywałem taki filmik, czy można myć czosnek. No jeśli ja mam taki czosnek zostawić, żeby on przesechł, następnie próbować go oczyścić z tej ziemi, może to być utrudnione. W związku z tym ja płuczę ten czosnek z węża ogrodowego troszkę pod ciśnieniem, ale tak, by nie uszkodzić tych łusek. I tak w takiej oto postaci będę go zostawiał i suszył. Zaraz Wam pokażę, gdzie mam powieszony ten czosnek po umyciu i zaraz Wam opowiem, co dalej.
Mogę jeszcze zostawić ten czosnek troszkę dłużej, bo jest go sporo. Zobaczcie, mam tego prawie 1000, już część wykopałem, ale możemy próbować na bieżąco, tak po kilkanaście, kilkadziesiąt, w zależności od tego, ile tego macie, żeby się nie przemęczyć, wykopywać. Ja już sobie tyle wykopałem tego czosnku na bieżące potrzeby. I tak delikatnie sobie go opłukuję. Tak szybciutko opłukany czosnek. To wszystko możecie usuwać, ale nie obcinamy, nie urywamy tutaj tego jeszcze, tej części zielonej, bo będę go tutaj wiązał, żeby on sobie tak sechł. Również nie obcinam tych korzonków na razie. One niech sobie całkowicie przeschną, a potem będę je skracał. Tak samo jak po wyschnięciu tego czosnku po kilku tygodniach, 3, 4 może, będę na wysokości tutaj około 3-4 cm skracał ten czosnek i taki będę go przechowywał właśnie z takim kikutem około 3 cm. Ale na razie niech to całkowicie sobie schnie właśnie w takiej postaci. I teraz to zwiążemy sobie sznurkiem na różnych wysokościach te główki, żeby łatwiej im było przeschnąć, i tak będą wisiały. I tak już mój czosnek sobie wisi. Tutaj ten czosnek ma około 2-3 dni. Zobaczcie, jak to wszystko zbrązowiało wisząc. A ten jest dzisiejszy, wykopany. Jeszcze ma jakieś zielone elementy. I tak go ładnie tutaj powieszę. Pięknie wygląda. Pachnie w ogóle czosnkiem, jeśli ktoś lubi zapach czosnku. I tak będzie suszony właśnie przez około 2 tygodnie. Ja następnie będę suszył na strychu, powieszę pod zadaszonym właśnie takim miejscem, gdzie nie ma słońca, gdzie słońce nie świeci, ale jest ciepło, gdzie jest przewiew. To wszystko w tym króciutkim, przypominającym o czosnku filmie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.